Alicja Panasiewicz, dziekan Wydziału Sztuki Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Chciałam zaprosić Państwa serdecznie na cykl wystaw zorganizowanych w ramach Wydziału Sztuki w Mieście. Jest to cykl wystaw studentów, przede wszystkim oraz doktorantów naszego wydziału, którzy prezentują swoje prace w mieście, w galeriach miejskich. Jest to forma ich promocji oraz pokazania tego, co robią w ramach studiów, w ramach doktoratów.
Monika Smyła na wystawie Doktorspiele pokazuje moją wideoinstalację, która jest inspirowana filmami szkoleniowymi dla lekarzy chirurgów. Ja również stworzyłam taki filmik, na którym próbuję, ćwiczę cięcia oraz zszywanie ciała.
Natalia Kopytko. Moja praca pod tytułem Miejska Geoda Inkubacja. Jest to bunkier, schron na zewnątrz. Jest to swego rodzaju kryształ, który mieści w sobie przestrzeń.
Nazywam się Aleksandra Katarzyna Twardowska. Tytuł mojej pracy to Operacja. Jest to instalacja multimedialna składająca się z animacji podklatkowej, zdjęcia, które zostały wykonane kamerą sportową pod wodą oraz odczytu na żywo.
Ernest Ogórek, to jest moja instalacja dźwiękowa zatytułowana Transpozycja odwracalna. Jest to wykres bicia serca, który staje się źródłem dźwięku przypominającym bicie serca.
Nazywam się Barbara Karpiel. Ten plakat reprezentuje film Delikatessen z gatunku realizmu magicznego. Na tym polegała moja zabawa w doktora, na tworzeniu obrazów świata wyobraźni, świata magicznego z fragmentów rzeczywistości.
Krzysztof Kamil Kamiński, tytuł mojej pracy Beauty Never Lies. Praca uderza w fotografię reklamową, biznes modowy i tak zwaną prasę kolorową. Jest to krytyka obecnych mediów i ułudy świata mody.
Nazywam się Justyna Smoleń. Prace, które widzą Państwo w tle, nie posiadają tytułu, są wykonane w technice olejnej na płótnie i są naturalną ewolucją mojego malarstwa zmierzającego w stronę abstrakcji.
Nazywam się Michał Bratko, to jest cykl moich prac. Przy powstawaniu moich prac ważny jest dla mnie przypadek i materiały, z których są wykonane. Jest taki rodzaj tekturowego haiku.
Nazywam się Marta Sala. Dwie prace, które prezentuję tutaj na wystawie, dotyczą różnych problemów kobiecych i również problemu estetyzacji kobiecego ciała. Techniki, w jakich są wykonane. Jedna praca to jest patchwork, druga to jest kolaż na płótnie.
Nazywam się Kamil Kuitkowski, a za mną jest moja praca Czy wirtualni terapeuci śnią o elektrycznych pacjentach? Prototyp. I praca ta oczywiście w tytule odnosi się do klasyki science fiction, czyli książki Philipa K. Dicka, na której powstała Łowca Androidów. A tak naprawdę, jako że jestem doktorem, jest prototypem maszyny do odbywania psychoterapii.